Dęblin Radio, Echo November Sierra, krótko po uruchomieniu i kołowanie do pasa jeden dwa.
Poczekaj chwilkę. Podkołuj do pasa.
Kołuję do punktu oczekiwania jeden dwa, Echo November Sierra.
Mam strach. Mam lęk wysokości.
Co macie?
Ja, ja nie mam, ja uwielbiam.
Ja mam lęk wysokości.
Ja, ja też mam.
Aha, nie, no to spoko, to się rozbijemy.
Ja chcę być zawodowym pilotem, jak mogę mieć strach, jak mogę mieć lęk wysokości.
Możesz.
Ja jakoś mam. Mój ojciec też ma. <laughs> A w wojsku latał. Nie, to zależy jak, jak się definiuje lęk wysokości.
Kołuj na pas, Echo November Sierra.
Zajmuję pas jeden dwa, Echo November Sierra. Bo niektórzy mówią, że lęk wysokości jest wtedy, kiedy ktoś jest bardzo wysoko, ale jednak e, dotyka no, nogami ziemi, co nie? Czyli gdzieś jest tam wysoko w górach, tak dalej, i patrzy w przepaść.
Aha.
A jak...
No nie, to nie taki. Ja mam taki, że w ogóle nie, nie ma mnie na ziemi, tak?
A jak, ja, a jak się jest w powietrzu?
To jest mój lęk.
Aha, lęk, że za wysoko jesteś.
Tak, tak, że w ogóle nie...
Mimo że jesteś metr nad ziemią.
Tak, że nawet jeśli, to już nie czuję ziemi, już jest źle.
Okej. Deblin Radio, Echo November Sierra, gotów do startu i w planie lot trzydzieści minut i tutaj w okolicy Deblina się.
Wykonuj poza stacją w Dęblinie. Między Strążycą a stacją w Dęblinie.
Ja lecę, ja lecę, ja się boję.
No. No i pada. Niestety.